Paula. Myślenie krytyczne cechuje się dystansem, metaobserwacją połączoną z logicznym myśleniem i bez czynnika emocjonalnego albo z nim. A jeśli taki wystąpi, to myśliciel również jego jest świadomy. Mariola. To wymaga wyjścia ze strefy komfortu, gotowości do konfrontacji. Trzeba przyznawać się do błądzenia wobec siebie, dopuszczać zmianę poglądów oraz wobec innych. Elżbieta. Teorie w samej swojej istocie zawierają możliwość błędu, dlatego mamy teorię Einsteina, a nie prawo jego imienia. Paweł. Myślenie krytyczne jest ukierunkowane na cel, jakim jest rzetelna ocena określonego zagadnienia. Myślący krytycznie musi również posiadać w danym zakresie wystarczającą wiedzę albo przynajmniej wiedzieć, czy może spojrzeć krytycznie na dany temat.